Witam Was, padawanie, na kanale HOLOCRON. Dzisiaj opowiem Wam o Kananie Jarrusie. Zapraszam. Kanan Jarrus, urodzony jako Caleb Dume, o kodzie rozpoznawczym Widmo 1, był członkiem zakonu Jedi żyjącym w końcowym okresie panowania Republiki Galaktycznej, który później dołączył do rebelii przeciw Imperium Galaktycznemu. Był padawanem mistrzyni Depy Bilaby i brał udział w wojnach klonów. Dzięki poświęceniu swojej mistrzyni zdołał przetrwać rozkaz 66 i przyłączyć się do przemytnika Janusa Kasmira. Gdy ich drogi się rozeszły, Kanan wraz z Herą Syndullą rozpoczął organizację oporu przeciw reżimowi, używał trzeciej formy w walce na miecze. Wydarzenia z końca wojen klonów mocno wpłynęły na mężczyznę, który nie lubił rozmawiać o swojej przeszłości. Nowy tryb życia pod rządami Imperium zmusił Kanana do porzucenia dawnych wierzeń, przez co stał się sarkastyczny i zarozumiały. Jarrus posiadał też zdolności przywódcze, jednak pomimo iż dowodził grupką budowniczą, w przeciwieństwie do Hery nie znał wszystkich jej sekretów. Po utracie wzroku znacznie zmieniło się jego zachowanie. Wyłączył się z życia rebelii, godzinami medytując. Przez ten czas Ezra musiał uczyć się na własną rękę. Kiedy poznał jednak Bendu, ten zmienił jego podejście i zaangażował do pomocy przyjaciołom. Z czasem faktycznie pomagał w ustalaniu kilku spraw czy też organizacji misji, lecz często zostało z Herą na goście, mimo tego nie bojąc się w ostateczności walczyć. Caleb urodził się w 33 roku przed bitwą na Yavin, w końcowym okresie istnienia Republiki Galaktycznej. Gdy był dzieckiem, odkryto, że był wrażliwy na moc i zabrano go z jego rodzinnej planety do świątyni Jedi na Coruscant, gdzie się wychował. Ze względu na bardzo młody wiek nie pamiętał swoich rodziców. Przez następne lata odbył szkolenie pod okiem wielu mistrzów, w tym Yody. Zaprzyjaźnił się również z dwoma innymi adeptami, Samo Quit i Tae Uzumą. W czasie pobytu w świątyni poznał również mistrzynię Luminarę Unduli. Znany był wtedy z faktu, że zadawał wiele pytań, co często było odbierane jako kwestionowanie decyzji innych. Usłyszał w tym okresie również o planecie Malach oraz o tym, że należy jej unikać. I to było na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie suba, lajka, jakiś pozytywny komentarz i zapraszam również na fanpage, który link macie w opisie. Cześć!